Vlad and Niki.
La la ta da.
Niki, proszę nie skacz po kanapie.
Wow!
Wow! Pobawmy się razem, chłopcy. Tak! Tak, tak! Mamusiu jest dla nas za mały. Pokażę wam największy dmuchany zamek na świecie. Chodź, Chris, chodź!
Chodźmy!
Chodźcie, chłopcy. Chris, chodźmy. Zapnijcie pasy.
Wielki zamek, tak!
Jestem podekscytowana, chłopcy. <laughs>
Super!
O, dzieci, dojechaliśmy. Patrzcie, jesteśmy w Big Bounce America, największym dmuchanym zamku na świecie. Wow! To dla nas? Tak, kochanie, to dla was. Och! O nie, musimy znaleźć nasze pudełka z niespodziankami. Chodźmy. Dalej, Chris. Tędy. Znalazłeś pudełko? Nie. Mamo, mamo, patrz, prezent! Jeden, dwa, trzy, start! Jeden.
Juhu!
Gdzie nasze pudełko? Pudełko! Tak!
Spadaj! Znalazłem!
Znalazłam! O, to Niki! Chodźmy!
Chodźcie!
Ło, och! Jeszcze jedno pudełko! Znalazłem! Tak! Dalej, Niki! Dalej, wstawaj! Chodźmy!
Szybko! Chodźmy!
Juhu! Udało mi się.
Chris, nie wiem, gdzie może być. Chodźmy. O, wiem! Wow! Uuu, wow! O tak! Chodź, Chris. Jeden, dwa, trzy! Chodźmy, Chris! Dalej! Jeden, dwa, trzy, start! Tak!
Dalej.
Aaa!
Chodźmy.
Chodź!
Tak. Chodźmy. O, tu jesteś. Znalazłem. Juhu! Chodźmy.
Czekajcie na mnie, chłopcy! To mój prezent!
Tak.
Tak! Znaleźliśmy wszystkie pudełka z niespodziankami. Otwórzmy je, chodźcie!
Fajnie. Mam żabę.
Auto! Wum, wum, wum!
Wielki żelek. Kto to jest?
Monster Trucki. To lizak! To lizak!
Prawdziwe robaki!
Zróbmy mamie psikusa.
Super!
Wum, wum, wum.
Vlad, Niki, czemu się tu bawicie?
Ha?
He?
Musicie zrobić pracę domową. O, a może jesteście bobaskami?
Tak, jesteśmy bobasami!
Bip, bip.
Okej, powinniście być w pokoju dziecięcym. Hmm.
dwadzieścia cztery godziny w pokoju Christiana!
Tak.
Tak!
Hurra!
Dalej.
Chodźmy! Klocki! Jeden, dwa, trzy, hurra!
Pobawmy się. Cześć.
Tak!
Okej.
Czas na obiad.
Czas na obiad?
Czas na obiad? Kocham obiad.
Kocham obiad! Mm, mam ochotę na pizzę!
A ja na lody czekoladowe.
Jesteśmy gotowi na obiad!
Jesteśmy gotowi na obiad.
Ha?
Hmm?
Hm? To nie jest pizza!
Tylko zdrowe jedzenie. Pycha, pycha! Brawo! Czas na naukę.
Juhu!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Żółty, niebieski, zielony.
Jeden plus dwa równa się trzy.
A, B, C, hurra!
Pora spać.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Fajnie!
Bawmy się! Chodźmy na plac zabaw.
Chodźmy!
O!
Fajnie!
Tak.
Gotowi?
Tak.
Chodźmy!
Hej, chłopcy, jesteście bobasami. Musicie się przebrać.
Ha? A?
A?
To jest dla małych dzieci.
Hmm?
Ha?
To wszystko jest dla małych dzieci.
Fajnie.
Hmm? To nie jest dla mnie.
To dla małych dzieci.
Czas na telewizję.
He?
Ha? Nie chcę być bobasem. Mm.
Ja też nie. Hmm.
Hm, okej, chodźmy odrobić pracę domową.
Okej, mamo.
Okej, mamo. Wow! Siedem razy pięć? O, trzydzieści pięć.
Brawo!